Dzień dobry moi kochani. Dziś mamy do naprawy instalację z pompą ciepła. Zaraz Wam pokażę, co to jest za wynalazek. Powiem Wam tyle. Domek jest mały, o 60 parę metrów, więc nieduże zapotrzebowanie na energię cieplną. I tutaj deweloper zamontował jakąś pompę ciepła. Nie wiem, co za marka, nie będę wnikał. Zaraz Wam pokażę, co tu jest namieszane. A naszym zadaniem jest to zrobić tak, jak trzeba, ale nie z tą pompą ciepła. To się kompletnie do niczego nie nadaje. Będzie dzisiaj montowana tutaj pompa ciepła marki Ariston Nimbus 35. Będzie to malutka pompa ciepła, 3,5 kW, bo taka wystarczy do tego domku. Będzie ona z wbudowanym zasobnikiem. A teraz zobaczcie, co tu jest narobione. Moi drodzy, tak, to coś. Przepraszam, przetrę kamerę. Może będzie lepiej widać? Nie widać. <laughs> To coś to jest sterownikiem do pompy ciepła. Nie wiem, próbowałem tu coś ustawić, to wyłączyłem to całkiem. W tej skrzynce jest wymiennik ciepła. Była tu wcześniej całe zawalone pianką poliuretanową. Jakieś zasilanie. Jak się dopatrzyłem, to zasilanie jest pobrane z tego gniazdka i tym przewodem wchodzi tu do skrzynki. No tak to jest tutaj namieszane. Kabelki razem z wodą. Jeśli tu będzie jakiś przeciek, to będzie dramat. I co dalej? Bo dalej się robi ciekawie. Rura zasilająca, moi drodzy, biegnie sobie tu za skrzynką do zaworu przełączającego jakiegoś. Made in China, coś taniego, który się już spalił kilkukrotnie. <laughs> Biegnie sobie na zasilanie do dołu bufora. <laughs> Co ciekawe, zasilanie instalacji z góry bufora. Poprowadzone do skrzynki. Powrót jest, pompa obiegowa jest na powrocie, czego bardzo nie zalecam, bo robi podciśnienie w instalacji. I poprowadzone tutaj do dołu bufora, natomiast pobierane do pompy ciepłej z góry bufora. Niezłe kombo. No, pompa pod skosem prędzej czy później zarżnie wirnik, przepraszam. Nie wolno, oś musi być w poziomie. Separator cząstek stałych na plus. Zasobnik wody użytkowej. Z tego co wiemy, nie jest on do pompy ciepła. To jest zwykły zasobnik wody użytkowej. I jakaś tam chińska pompka, to szmelc wylatuje stąd. Naczynko też przerobimy na naczynie, które jest przepływem, żeby było higienicznie. Tego rozwiązania nie lubimy, ponieważ tu cały czas stoi woda nieruchomo, to gnije i później trafia to do wody pitnej. Tego rozwiązania nie zalecam. No i co? Polipropylen wylatuje, zastępujemy wszystko miedzią.
Musimy zachować przepływy. Naczynko też wykorzystamy, bo jest ok. No i zaraz Wam pokażę samą jednostkę zewnętrzną. O, wpadł już Andrzej z halogenem.
Tak.
Zaraz będziemy...
Oświetlenie planu.
Tak, teraz przyjechały z oświetleniem. O, pokaż, może pokażę <laughs> sterownik do tego wynalazku. To coś, dobra, światło niewiele pomogło. Jakieś pokrętełko do czegoś, nie wiem, co tu się ustawia w ogóle. Mniejsza o to. Już nas to nie obchodzi, bo to wszystko stąd dzisiaj wylatuje. Idę Wam pokazać, jak jest zamontowana jednostka zewnętrzna. A to jest, moi drodzy, jednostka zewnętrzna. Jak zwykły klimatyzator, szału nie ma. Ale jest zamontowana na ścianie. Nie zalecam tego rozwiązania przy pompach ciepła, z tego względu, że przenoszą się wibracje na budynek. To będzie chodziło praktycznie cały rok. I wszystkie wibracje są przenoszone na budynek. Dlatego, moi drodzy, lepiej pompę ciepła postawić na jakimś postumencie, na czymkolwiek, co będzie stało na ziemi, odsunięte od budynku. Czy to split, czy monoblok. Lepiej, żeby nie dolegało do budynku, nie przenosiło tych wibracji. Zawsze będzie ciszej. I co dalej? Pompę ciepła likwidujemy, przenosimy ją tutaj. Będzie stała sobie przed domkiem. Tak, i tu mamy Andrzeja. <laughs> Dobra, tu będzie maszynownia. Tu jest maszynownia, także pompa ciepła na stojaczku stanie sobie tutaj przed domkiem. Będzie żwirek i będzie sobie wchłaniała wilgoć. Kurde, patrz pod nogi, człowieku. Se zęby wybijesz. Dobra.
Panie, weź pan to rozwiń.
Dobra, rozwijamy się. Dobra. Moi drodzy, czas się brać do pracy, bo czas leci, a produkcja stoi. <laughs> Dzisiaj musimy wyciąć, ustawić i zacząć coś robić. Spójrzcie na to, co tu się leje. <laughs> To jakiś glikol. Kurde, ta instalacja jest do płukania. No tego się nie spodziewałem. Gęste to jak cholera. Nie wiem, po jaką cholerę, za przeproszeniem, ktoś tu wlał glikol, gdzie wszystko jest w domu. Nic to dobrego nie daje. No nic, trzeba będzie wypłukać też ogrzewanie z tego dziadostwa. Mimo tego, że monobloka montujemy, to tego nie chcę tu widzieć. Wywalimy. No, Andrzej już przystąpił do działania, do destrukcji. <laughs> Tak. Moi drodzy.
Właśnie odkręcam śrubunek.
Tak.
Udało się.
Śrubunek nożycami. Wszystkie odkręcaj tak samo. Już nie ma co się patyczkować, to jest do wymiany wszystko. Ale izolacja, moi drodzy, super. Jak zwykle w PP kolan nikt nie izoluje, bo z tego co słyszałem, są tak grube, że nie trzeba jej izolować. Także nie, wymieniamy to na miedź ładniej, będzie kauczuczkiem doizolowane i będzie to tak, jak Bóg przykazał, nie? Panie kierowniku?
Tak jest, ja tu już chciałem ciąć.
Dobra. Likwidujmy to teraz wszystko, bo trzeba wywalić to stąd, postawić tu lodóweczkę.
Ładnie się zaczyna robić, <laughs> coraz czyściej, ale ciekawa perełka, moi drodzy, się znalazła. Cyrkulacja. To było odkręcone wcześniej, tak? Czy ktoś tu regulował cyrkulacją? Moi drodzy, nie ma tu pompy, nie ma żadnego zaworu zwrotnego, więc jeśli klienci korzystali z ciepłej wody, to pobierali sobie też troszeczkę zimnej z dolnej partii zasobnika. Jeśli robicie cyrkulację, to ma ona działać. Ma być pompa podłączona, żeby tu woda nie stała, nie gniła. Bo takie coś powoduje to, że pobieracie sobie też część zimnej wody. Niestety to nie działa poprawnie. Musimy to zamontować też pompę cyrkulacyjną.
Przede wszystkim jak montuje się cyrkulację, to żeby była ta pompa cyrkulacyjna.
<laughs> No ale tu miało być tanio, Andrzej. Tanio, tanio i jeszcze raz tanio. Tu żadnych śrubunków nie ma nigdzie. A tu, żeby to wykręcić, udało mi się rozkręcić zawór. To trzeba wynieść niestety, wykręcić wszystko i zrobić to od nowa. Bo bufor w tej instalacji zostaje. Mimo tego, że mamy mały domek, pompa obiegowa w pompie ciepła pracuje na PWM-ie. Po to, żeby optymalnie pracowała pompa ciepła. Natomiast nie jest to pompa do obsługi centralnego ogrzewania. Gdybyśmy chcieli zaoszczędzić i nie montować pompy obiegowej, to bufor szeregowo. I co dalej to daje? Dalej pracuje układ na pompie z PWM-em. Niestety tak pracować nie można. Nie może, ponieważ podłogówka wymaga stałego ciśnienia, a tutaj przepływ będzie się w jednostce zmieniał. I rozwiązaniem jest bufor podłączony równolegle. Pompa sobie pracuje do bufora, a od bufora jest ciepło odbierane do instalacji. Już z inną charakterystyką pracy pompy. Także będzie, moi drodzy, wilk cały i owca syta. Dobra, robimy dalej. I czego tu jeszcze brakuje?
Czemu to brakuje? Brakuje zaworów zwrotnych na zimnej wodzie. W ogóle nie ma tu zaworu bezpieczeństwa.
Tak, naczynie jest, ale oczywiście zobaczcie, jakie fajne dobrane.
Chociaż jest.
Zawór bezpieczeństwa jest, ale zobaczcie.
Jest, ale...
Mamy tutaj 200 litrów, a naczynie mamy 8-litrowe.
Tak.
No, jeśli już dobieracie tak do 60 stopni grzania, to naczynie 10% zładu wody. Powyżej 60 stopni Celsjusza dobieramy naczynie na 15% zładu wody, a tu mamy 8. To naczynie i tak stąd wyleci. Ale tak czy siak jest to źle zrobione. I moi drodzy, nie mamy tu zaworu zwrotnego w ogóle. Także do przeróbki. Dobra, zrzucamy wodę, zrzucimy sobie sprężarką, podłączymy sobie pod ciepłą wodę. A skoro nie ma tu zaworu zwrotnego, wywalimy sobie tam wężykiem wodę z zasobnika. Dobra, idę po sprężarę. Moi drodzy, pokażę Wam konstrukcję tego ulepa. To jest jakaś płytka ekranu, moduł do jego sterowania, <laughs> tutaj do enkodera. Zobaczcie, tak rozkręciłem i tak to wszystko wygląda. Zobaczcie. Kabelki są na wierzchu, tu coś dolutowane, jakiś moduł Arduino czy ESP. No, oporniczek jakiś tu jest, kurczę, dolutowany. Jakiś tu radiator z taśmy. No spoko, <laughs> ale teraz zobaczcie dalej. To coś steruje tym.
To jest płyta prawdopodobnie od sterowania jednostką klimatyzacji. Zobaczcie, takie kabelki były tu odsłonięte, gdzieś sobie dyndają. Tu polutowane, tam jest jakiś modulik w środku. Niepodłączony przewód od przekaźnika, wyłączony, nie wiem dlaczego. Czym on w ogóle steruje. Ta płytka stąd steruje tym rzędem przekaźników. One są od załączania pomp obiegowych, siłownika do zaworu trzydrogowego. Te przekaźniki załączają te styczniki. Tak to ulepione. Tu jeszcze jakiś moduł Sonofa wciśnięty nie wiadomo do czego. Pewnie jakiś smart home. Także moi drodzy, tak, to wszystko jest to... O, to też jest umocowane, tu lata sobie luzem. Tu mamy odpowietrznik i otwór. Także jak coś tu będzie nieszczelne, może zalać płytę. O, tu jakiś kabelek też przylutowany, niezaizolowany. Także taka garażowa robota. Bardzo garażowa robota. Na szczęście to wszystko teraz stąd wylatuje. O, to było pod napięciem, tu odłączone. Nie wiedzieć czemu, niezabezpieczone. Jak woda poleci stąd, to mamy kosteczki pod napięciem. Tu jakieś zasilanie biegnie do jednostki. Gdzieś tu... O kurde! Andrzej, chodź zobacz. Chodź, to musisz zobaczyć. Zobacz, mamy przewód zasilający jednostkę. Biegnie sobie tu, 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 tu i zobacz, perełka. <laughs> Popatrz. <laughs> Tutaj jest.
Oj.
<laughs> Tego jeszcze nie widziałeś. <laughs> Czyli można. Zobaczcie. Można. Ciężko było tu jakiś terminal wsadzić, kostkę. No to nie wiem, do czego to służy. A, to zasila tutaj z przekaźniczki, czyli kiedyś zasilało. Skoro są opisane, do czegoś one służyły. <laughs> Teraz już nie służą do niczego. Ale nawet nie zaizolowane. Gdzieś sobie tu luzem latały. Także tu kolejny niezaizolowany przewód od sterowania czymś. Co on tu mógł sterować? Przekaźnikami pewnie. Dobra, mniejsza o to, likwidujemy tego złoma. <laughs> Ale paździerz. A zobaczcie, jak są połączone czujniki. Tu są czujniki te DS18B20. <laughs> Kurde, wszystkie razem zlutowane. O, żeby było. Proszę bardzo, pięknie to zrobione. Do czego to w ogóle jest? Sterowanie gdzieś, kurde, a tu gdzieś biegnie do neutralna. Neutralny przewód podłączony do, kurde, tu przewodu jakiegoś. Dobra, mniejsza o to, wycinamy. Już nie będę się nad tym znęcał. Jeszcze się poznęcam. To <laughs> jest czujnik pogodowy. Tak było to zamontowane. O, proszę bardzo, to trzeba było zamknąć. I dojście do czujnika mamy przez okno. O, tak.
Łatwa wymiana.
Łatwa wymiana. Tam wystarczy tylko rozlutować ten pajączek. I zawsze można to rozlutować, później zaprogramować to i już będzie działało. Także spoko, tu jest złącze diagnostyczne. Można sobie przeprogramować tę płytkę dziwną.
A jakby trzeba było wypiąć, to też się da wypiąć. <laughs> Czekaj, to jeszcze radiator był w obudowie. Ale dobra, to taka sama ta... O, proszę bardzo. Profesjonalny radiator. Dobra, koniec. Jeszcze raz dla porównania coś Wam pokażę. To jest automatyka. O, samoróbki jakiejś domowej pompy ciepła. Garażowej. <laughs> Z zasilaniem głównym. A teraz zobaczcie automatykę w pompie Ariston. Tak, to jest taka lodóweczka. I uwaga. Tada! Przepaść technologiczna. Spójrzcie, wszystko na terminalach, <laughs> którym podnosisz, wciskasz przewód i zapinasz. Wszystko ładnie opisane, czytelne. Płyta fabryczna, nie jakiś ulep z Arduino czy ESP. I wszystkie eleganckie macie styki, klik, klik. Ktoś naprawdę się pofatygował, żeby to było dobrze zrobione. Spójrzcie, wnętrze pompy ciepła. Zawór przełączający grzałka, separator powietrza i cząstek stałych i naczynie przeponowe. Łatwy dostęp do wszystkiego, do serwisowania. Co mam wam więcej powiedzieć? Przepaść technologiczna między tymi urządzeniami. <laughs> Znaczy nie znęcaj się już nad tym.
A ty myślisz, że ten, co tu lutował, to on się nie starał? Postarał się, żeby dobre luty były.
No tak, że nie odpadły same.
O! <laughs> No, odpadł lut.
<laughs> Co? Urwałeś coś? O kurde. Kto się teraz w tym połapie?
No.
Wyobraźcie sobie, że jeśli padnie jeden czujnik, zrobi zwarcie, to wszystkie mają zwarcie w tym wypadku. I trzeba znaleźć właściwy uszkodzony i zaprogramować go na tej płytce tu w środku, żeby od nowa działał. Dramat. Tu jak nawali czujnik, to wiemy, że to jest ten czujnik i tego trzeba wymienić.
Sono.
O, taki od Smart Home na Wi-Fi. Także tu będzie o wiele, wiele prościej i przynajmniej to ma serwis fabryczny. A to? Nie wiem. Czy znajdzie się śmiałek do serwisu? Proszę. Rothenberger znowu w akcji. Wszystko gięte. Tak, w pompie ciepła też nie oszczędzamy. Zasilanie zasobnika. Cyrkulacja i ciepła woda. Wszystko wyprowadzane poza urządzenie. Po to, żeby tu były wszystkie zawory dostępne. Łatwy serwis i łatwa obsługa. No i zobaczcie. Wszystko gięte. Nie, panie kierowniku?
Tak, nie inaczej.
Jak tu żyć bez giętarki? Tak, moi drodzy, jest już wieczór, a my uruchamiamy pompę, czyli normalnie. Jak każdy instalator uruchamia wieczorem. <laughs> Ale zobaczcie, jak to sobie hula. Hula sobie pompka, grzeje właśnie wodę użytkową. Jednostkę mamy na stopach, na uchwycie. Zaizolowana poliuretanem.
Zobaczcie, jesteśmy dosłownie metr od jednostki. Tak. Idziemy zobaczyć do domku, jak to tam wygląda. No i proszę, moi drodzy, jednostka stoi w wejściu, bo nie ma tu innego wyjścia. Tak musi być. Klient chciał, żeby tę rurę też zakryć.
No jest wejście.
Wszystkie, no wejście, zależy.
Jak jest wejście, to nie ma wyjścia.
Nie no, to jest wejściowo-wyjściowe. Tak to w obie strony działa, no. Mamy naczynie z przepływem, wszystkie wyjścia zrobiliśmy do góry. I proszę bardzo, podłączenie jednostki zewnętrznej leci sobie górą. Teraz ciasno tu strasznie. Tak, podłączenie bufora równolegle. Zasilanie to jest teraz do zasilania, powrót do powrotu. Tak jak być powinno. Pompa obiegowa do centralnego ogrzewania. I zasilamy sobie rozdzielacz z rotametrami. Tak powinno to wyglądać. Czyli pompa ciepła podaje sobie do bufora, od bufora odbiera pompa już z inną charakterystyką pracy ciepło do instalacji. Tak, to całe ustrojstwo zastąpiliśmy zabezpieczeniami nadprądowymi. Trzyfazowe do jednostki wewnętrznej z racji tego, że są grzałki i jednofazowe do jednostki zewnętrznej. Także serwis ma możliwość sobie wyłączenia w trakcie serwisu. No i co? Tej grzałki nie wykorzystaliśmy, ponieważ pompa ciepła ma własną. Ona sobie jest, bo jest. Może kiedyś będzie komuś potrzebna do czegoś, to sobie wykorzysta. W tej chwili pompa grzeje wodę użytkową. Chwileczkę poczekamy, zobaczymy, jak sobie ruszy na centralne i będziemy mogli się zwijać. O, majster na stanowisku pracy. Kurde, dobra, naśmieciłem mu pod nogami, zaraz mnie opierdzieli.
A jak?
No, tak myślałem. Dobra, ja się wynoszę. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Kończę pracę, bo zaraz na mnie będzie krzyczał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!